Cześć, witam w nowym odcinku. Dzisiaj podsumujemy sobie koszty stanu zero, ile wszystko wyniosło. Zacznijmy od tego, że fundament ma 80 m2. Podsumujemy sobie wszystkie koszty i na koniec zobaczycie wynik, ile wszystko wyniosło, żeby uzyskać stan taki, jaki mamy, czyli stan zero. A więc tak, na starcie przyjechała koparka, zgarnęła nam warstwę górną ziemi oraz wykopała nam pod ławy fundamentowe. Cena za koparkę 750 zł. Za godzinkę wychodziło 150 zł, także normalna cena. Geowłóknina 175 zł i od razu zamówiliśmy całą wywrotkę piasku 20 ton, żeby było potem na zasyp. Tak więc 1100 zł. Następny koszt folia budowlana. Wyłożyliśmy ławę folią 237 zł. Na zbrojenia na stan 0 poszło nam 1825 zł około, ponieważ poszła nam połowa stali, którą zamówiłem, tak więc wychodzi to około 1825 zł. Betonu wyszło 10,5 metra sześciennego z dodatkiem W8. Za metr sześcienny 460 zł już z pompą, tak więc za beton wychodzi 4830 zł. Papa termozgrzewalna 3 rolki 285 zł. Zaprawa murarska 8 worków 132 zł. Kolejny krok, pustak szalunkowy. Pustaka szalunkowego poszło nam tutaj 212 sztuk i kosztowało to 1672 zł i 75 groszy. Następnie pianokleje, czyścik i pistolet do wymurowania ściany fundamentowej z bloczka szalunkowego. Poszły nam 3 sztuki pianokleju. No i dodać jakiś tam tani pistolet, czyścik, wychodzi 163 zł. Kolejny krok, zalanie ściany fundamentowej. Poszło nam 6 metrów sześciennych betonu z dodatkiem W8, wychodzi 2760 zł. Ściana stoi, tak więc teraz trzeba wykonać hydroizolację oraz ocieplenie. Została tutaj wykonana hydroizolacja typu lekkiego, tak więc użyliśmy środka typu Disperbit i poszło nam go 5 sztuk, co wynosi 352 zł. Następnie ocieplenie ściany płytami XPS. Mamy 33 metry kwadratowe, wyszło nam 11 paczek, 94,50. Dodatkowo mamy jeszcze klej do płyt XPS 4 sztuki 141 zł, jakieś tam piany pistoletowe 3 sztuki 97,88, folia kubełkowa plus wkręty do folii kubełkowej 199,90. To, co jeszcze pominęliśmy, a było już wykonane, to bednarka i elektroda 42,40, rura 0,5 metra pomarańczowa do przepustu przez ścianę fundamentową plus dekielek 38 zł, rura Arot 25 metrów bieżących 95 zł, rura wodna FI 32 8 metrów bieżących 30 zł 40 groszy. No i teraz zasyp fundamentu, koparka 500 zł. Część piasku, która nam pozostała, wykorzystaliśmy do zasypu. Następnie domówiliśmy jeszcze 60 ton. 60 ton piasku wraz z transportem 3360 zł wychodzi za tonę. Niestety brakło nam tego piasku, trzeba było jeszcze domówić, a więc kolejne 20 ton piasku, 1100 zł. No i niestety jeszcze trzeba było policzyć kopareczkę. Tutaj za koparkę dochodzi jeszcze 250 zł. No i zagęszczenie. Zagęszczenie też musiałem wypożyczyć skoczek na 2 dni, tak więc za dobę 120 zł i wychodzi nam 240 zł. Ok, fundament mamy zasypany. Następnie rury kanalizacyjne wyszły nas niecałe 705 zł. No i ostatni krok, zalanie chudziaka, czyli zalanie już całkowite fundamentu. Betonu wyszło nam 12,5 metra sześciennego z dodatkiem mrozoodpornym. No i to kosztowało nas 5937 zł. Niestety betonu nam troszeczkę brakło. Trzeba było jeszcze podjechać do najbliższego składu budowlanego i dokupić 10 worków betonu B20 w workach i rozrobiliśmy i dolaliśmy go ręcznie. Dlaczego beton B25 na chudziaka? Ponieważ, jak mogliście zauważyć, w chudziaku mamy dodatkowe ławy pod jedną ścianę nośną oraz pod działówki. Takie rozwiązanie przewidział projekt, tak więc tak też musieliśmy zrobić. Podsumowując wszystko, razem wychodzi 28 779 zł. A więc tyle wyszło. Od razu zaznaczę, że w każdym regionie Polski ta kwota wyjdzie inna, w zależności w jakich cenach kupicie materiały. Dodam też, że za robociznę ja nic nie płaciłem, ponieważ sam wykonuję tę pracę. Tak więc odchodzi mi tutaj robocizna, a wszystkie podpunkty, które tutaj zliczyliśmy, są od wbicia łopaty.
Pamiętajcie, że przed wbiciem jeszcze tej przysłowiowej łopaty mamy jeszcze tyczenie osi, projekty, mapy do celów projektowych, działka, także tych kosztów jeszcze przed tym jest dużo, dużo więcej. Ale jeżeli chodzi o taki typowy stan zero od wbicia łopaty do wykonania go, to mamy wszystko na liście podsumowane.
A teraz może przeanalizujmy sobie, jak się te ceny mają do cen materiałów sprzed paru lat. Poprzedni stan zero, który budowałem, była to druga połowa 2020 roku, 4 lata wstecz. No i tak, można od razu zauważyć, jeżeli zerknę na kosztorysy z tamtej budowy i z tej aktualnie, że wszystko podrożało, natomiast są tutaj pewne podpunkty, które podrożały najbardziej. Zdecydowanie jest to beton i piasek. A więc tak, 2020 rok, za beton B25 płaciłem 270 zł z dowozem oraz pompą. Natomiast 2024 rok jest to już cena 450 zł za metr sześcienny. Wzrost o około 70%. Na tym fundamencie zużyliśmy 29 metrów sześciennych betonu, za który zapłaciliśmy 13 050 zł. Gdybyśmy ten sam fundament robili w 2020, zapłacilibyśmy 7830 zł. Aktualnie w 2024 zapłaciliśmy drożej o 5200 zł.
Ale rekordzistą, jeżeli chodzi o podwyżkę, jest piasek.
Aktualnie za 100 ton piasku zasypowego na ten fundament zapłaciliśmy 6000 zł z transportem. Natomiast w 2020 roku z transportem zapłacilibyśmy 2700 zł. Aktualnie mamy drożej o 3300 zł. No i procentowo beton podrożał o około 70%, lecz piasek podrożał aż o 120%. Mówię tutaj o naszej okolicy. U Was może być ta cena niewiele większa, natomiast tutaj w okolicy ta cena naprawdę wzrosła i to bardzo. A więc jakbyśmy sumowali wzrosty cen betonu i piasku, tylko licząc wzrost tych dwóch podpunktów, już płacimy o 8,5 tysiąca złotych drożej niż w 2020. Tak więc wszystko zdrożało względem poprzednich lat i prawdopodobnie będzie jeszcze drożej. No i na tym kończymy to podsumowanie. Będziemy się żegnać w tym odcinku. Jakoś udało się go zrobić. Nie było łatwo, ponieważ jestem chory i mój głos i moje gardło jest w nieciekawym stanie, ale jakoś to nagraliśmy i podsumowaliśmy ten etap na budowie. Żegnamy się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Na razie, cześć.